Na drodze krajowej nr 12 w Gielniowie sobotnie popołudnie zamieniło się w koszmar. Około godziny 13 Volkswagen Passat znalazł się na kursie kolizyjnym z ogromną ciężarówką Scania. Huk zderzenia brzmiał jak eksplozja, blacha zgniotła się jak papier, odłamki szkła posypały się na asfalt. Świadkowie mówią, że zaraz po uderzeniu usłyszeli płacz i krzyk dzieci, dźwięk, którego nie da się zapomnieć. W Passacie podróżowała rodzina, a wśród pasażerów było dwoje najmłodszych. Ich przerażone głosy mieszały się z sykiem przewodów i trzaskiem metalu. Ciężarówka, ważąca kilkanaście ton, stanęła jak stalowy kolos, ale najgorszy obraz krył się w roztrzaskanej osobówce, ludzie byli uwięzieni w środku. Na miejsce wjechały karetki, policja, strażacy. Ci ostatni przy użyciu ciężkich narzędzi wycinali drzwi, by dostać się do rannych. Wydobywano kolejnych pasażerów, lekarze walczyli o ich życie, podając tlen, sprawdzając puls. 5 osób trafiło do szpitala, czworo z Passata, w tym dwoje dzieci oraz kierowca ciężarówki. Oficjalny komunikat brzmiał chłodno, ale krył dramat 5 istnień. Na drodze panował paraliż, korek ciągnął się kilometrami, a kierowcy stali w ciszy, patrząc na migające światła i wiedząc, że to mogło spotkać każdego z nich. Najbardziej wstrząsające huk metalu i krzyk dzieci, to właśnie te dwa dźwięki zostaną w pamięci świadków na zawsze.